Cześć! Słuchajcie, dzisiaj urządziłem sobie polowanie na zupełnie inne zdrapki. I pomimo tego, że przejechałem sporo kilometrów, żeby zdobyć zupełnie coś innego, okazało się, że nie dostanę tego, czego szukam, ale dostałem dużo szczęścia. To jest materiał na inny film. A teraz będziemy drapać dużo szczęścia i zobaczymy tak naprawdę, czy faktycznie wyszło mi to na dobre i dużo szczęścia faktycznie okaże się dużym szczęściem dla mnie. Można wygrać 200 tysięcy. Przed chwileczką sprawdziłem i wciąż wszystkie trzy główne wygrane są do zgarnięcia. 3 razy po 200 tysięcy w zdrapce dużo szczęścia. Zdrapka kosztuje 5 zł i mamy kilka szans na wygraną. Tak jak w wielu zdrapkach Lotto mamy wygrywające liczby tutaj, także zdrapujemy pole, gdzie są zaznaczone wygrywające liczby i w tym przypadku to będzie 13, 32, 28 i 14. Trzynastka, niektórzy twierdzą, że jest pechowa, być może w tym naszym przypadku okaże się w końcu szczęśliwa i złamiemy te stereotypy. Więc szukamy szczęśliwej trzynastki tutaj w tej zdrapce. Mamy, słuchajcie, 32. Także już wiemy, że coś wygraliśmy. Bo tutaj też mamy 32. Widzicie to, prawda? Mamy też trzynastkę. <laughs> Słuchajcie, jest trzynastka, o której mówimy, że się powiedziałem, że może okaże się szczęśliwa. I jak najbardziej jest, bo jest tutaj trzynastka. Jest czternastka. Jest portfel. Ten portfel też oznacza, że wygraliśmy. Ten klips na siano, o, to jest 5 zł. Słuchajcie, no sprawdzamy. Sprawdzamy tą naszą trzynastkę, co tam się kryje. To jest 5 zł. Pod liczbą 32 jest też 5 zł. A więc ta zdrapka Która kosztowała 5 zł, zwielokrotniła nam tą piątkę razy 3, bo wygrywamy tutaj 15 zł. 5, 5 i 5, co daje 15. Także fajny początek, miły, ale mamy jeszcze kilka innych zdrapek. Kilka innych, gdzie możemy ciągnąć to szczęście dalej i oby 200 tysięcy się trafiło. W tej zdrapce nasze szczęśliwe liczby, szczęśliwe, czyli te wygrywające, to jest 27, 22, 19 i 21. No już myślałem, że mamy 21, ale to nie jest 1, tylko 9. To nie daje nam wygranej żadnej. 36. Tutaj mamy szóstkę. Mamy 28, 24. No nie są to liczby wygrywające cokolwiek. Także ta zdrapka wygląda na zdrapkę tak zwaną pustą. Czyli nic nie wygraliśmy. Ale mamy kilka kolejnych jeszcze do zdrapania. Tutaj jest 24, 2, 37 i 29. Słuchajcie, to są liczby wygrywające i oby któraś z tych liczb nam się tutaj trafiła. A zobaczmy, o co w ogóle walczymy. Mamy tutaj 50 zł do wygrania. Tutaj mamy dyszkę. O, 7 koła. 5 zł i 200 zł. A zobaczmy tutaj, jakie są liczby. Tutaj jest 34. No nie wygrywamy nic. Tutaj jest 1. To też nie jest liczba, która daje nam wygraną. 19, 11, 22. Niestety w tym pierwszym rządku nie mamy nic wygrywającego, ale sprawdźmy, czy wygrywamy 50 zł. Czy to będzie wygrana? 35, no nie jest wygraną. A czy dyszka nam wpadnie i podniesie nam 27? Niestety nie. No to 7000. Już widzę, że niestety nie. 5 zł.
Niestety nie. I dwie stówki jeszcze. Jest szansa na dwie stówki. Tutaj jest 32. I to nie jest wygrywająca liczba. Także w zdrapkach dwa pudła, jedno trafienie. Możemy iść teraz na remis, jeżeli uda nam się coś tutaj trafić. Wygrywające 18, 35, 22 i trójeczka. Tu jest 20, 30, 34, 16 i 26 są to liczby, które nie dają nam wygranej. Ale mamy jeszcze tutaj dodatkowe szanse poniżej. I tutaj, słuchajcie, tutaj jest 200 tysięcy, na którym mi najbardziej zależy. Chociaż jak będzie 10 zł, to też będę zadowolony. No sprawdźmy, czy ta dyszka? Nie, tutaj jest 12. A 4 stówki? 33, no nie jest to liczba wygrywająca, nie mamy takiej. No sprawdźmy te 200 koła. 200 tysięcy. 200 tysięcy byśmy mieli, gdyby tutaj było 0,3, niestety jest 0,4. Mamy 0,3, a nie 0,4, także było blisko, ale nie wygrywamy. I jak widzicie dalej też nie ma wygranej, bo tutaj jest wygrywająca 22, tu jest 23, także wszystko blisko, takie psychologicznie blisko, że mamy wrażenie, że już byliśmy blisko wygranej, a niestety gdzieś ona umknęła nam. Także mamy kolejną zdrapkę. To jest ostatnia piąta zdrapka, bo tylko 5 kupiłem. Tutaj wygrywającymi liczbami jest 23, 30, 33 i 1. I wygląda na to, że w tym pierwszym rządku, w tej pierwszej linii nie mamy żadnej wygranej. A o co tutaj ta gra się toczy tak naprawdę? Co tam się kryje? Jest 200 tysięcy, słuchajcie.
Jest 10 zł też, jest stówka, 4 stówki, 15 zł. Sprawdźmy, czy 15 zł wygrywamy. Nie wygrywamy. 4 stówki. Blisko jedynki, bo to dwójka, ale niestety nie wygrywamy. Stówka, siódemka, nie wygrywamy. 10 zł to jest 31. Nie wygrywamy. I 200 tysięcy, słuchajcie, też nie wygrywamy. Zobaczcie, jak to jest skonstruowane. Wszystko tak blisko, takie psychologicznie, że jesteśmy blisko wygranej. Być może zachęci to niejedną osobę, żeby spróbować jeszcze raz. My już dzisiaj nie spróbujemy, bo do kolektury mam nie po drodze dzisiaj, a mam tylko 5 zdrapek, które właśnie zdrapaliśmy, wydaliśmy. Ile wydaliśmy? Nie, miałem raz, dwa, trzy, cztery, tak, 25, czyli wydaliśmy 25 zł, 15 nam się zwróciło, 10 jesteśmy do tyłu. Wam życzę większych wygranych i oby ktoś z Was w końcu pochwalił się, że właśnie wygrał 200 tysięcy. Wszystkiego najlepszego i dużo szczęścia.